Niebieski ekran śmierci, Blue Screen of Death, B S O D, to komunikat o krytycznym błędzie systemu Windows, który oznacza, że system operacyjny napotkał problem uniemożliwiający dalsze działanie. Powodów występowania B S O D może być wiele, a najczęstsze z nich to problemy ze sterownikami. Nieprawidłowe sterowniki sprzętowe, na przykład do karty graficznej, dźwiękowej, sieciowej, mogą powodować konflikty w systemie. Brak aktualizacji sterowników lub ich uszkodzenie. Niezgodność sterowników z aktualną wersją systemu Windows. Problemy sprzętowe. Uszkodzony dysk twardy, na przykład bad sector lub S S D. Problemy z pamięcią RAM, na przykład uszkodzone moduły pamięci. Przegrzewanie się podzespołów, na przykład procesora, karty graficznej. Uszkodzone płyty główne lub zasilacze. Konflikty oprogramowania. Instalacja niekompatybilnych programów. Złośliwe oprogramowanie, wirusy, ransomware mogą ingerować w pliki systemowe. Problemy z aplikacjami uruchamianymi w tle. Aktualizacje systemowe. Problemy po instalacji błędnych aktualizacji Windows. Niekompletna instalacja aktualizacji, na przykład nagłe wyłączenie systemu podczas ich instalowania. Konflikty między nowymi funkcjami systemu a starszym oprogramowaniem. Problemy z systemem plików. Uszkodzone pliki systemowe, na przykład brakujące lub uszkodzone pliki związane z jądrem systemu. Błędy w systemie plików N T F S. Konflikty sprzętowe. Podłączenie niekompatybilnych urządzeń zewnętrznych, na przykład drukarek, dysków, urządzeń U S B. Używanie sprzętu bez certyfikatów zgodności z Windows. Problemy z BIOS, U E F I. Nieprawidłowe ustawienia BIOS, U E F I. Niekompatybilność z nowym sprzętem. Brak aktualizacji BIOS, U E F I. Przetaktowanie, overclocking. Niestabilne ustawienia overclockingu procesora, pamięci RAM czy karty graficznej. Niedobory mocy zasilania. Zasilacz o niewystarczającej mocy dla całego zestawu komputerowego. Niewłaściwe działanie zasilacza, co prowadzi do niestabilności napięcia. Specyficzne błędy krytyczne systemu. Page fault in non-paged area, problem z pamięcią RAM. I R Q L not less or equal, problem ze sterownikiem lub sprzętem. Kernel security check failure, problemy z systemem plików lub pamięcią. Critical process dead, awaria kluczowego procesu systemu. Jak zapobiegać B S O D? Regularnie aktualizuj sterowniki i system Windows. Unikaj instalacji podejrzanego oprogramowania.
Regularnie sprawdzaj kondycję dysku twardego i pamięci RAM, na przykład narzędziami jak C H K D S K czy Memtest osiemdziesiąt sześć. Upewnij się, że komputer jest odpowiednio chłodzony. Unikaj agresywnego przetaktowywania sprzętu. Jeśli pojawi się B S O D, warto zapisać kod błędu lub zrobić zdjęcie ekranu, ponieważ ułatwi to diagnozę problemu. Możesz także skorzystać z narzędzi takich jak Blue Screen View, które pomagają analizować pliki zrzutów pamięci. Zrób zawsze, a nawet obowiązkowo przy zdrowym systemie kopię, czyli lustro całego systemu na innym dysku. Są darmowe programy do takich zastosowań, na przykład Disk Genius, dzięki niemu za darmo sklonujesz system na inny dysk. Link do programu znajdziesz w opisie filmu.